Witam. Sprawdzam zużycie pomp. Pierw mamy hydrauliczną. Rozłożona. Tu jest podkładka wyrobiona. Tu mamy napęd pompy cały, czyli wałek od tulei. Z wyglądu nie widać, żeby coś się działo, ale dzielek zęby są naruszone. A w środku, jak wyjmę ten wałek, mamy zużycie powierzchni. I nie było ciśnienia. Na, na gorącym było sto pięćdziesiąt bar, a jak był zimny olej sto dziewięćdziesiąt barów. Tutaj wałek, napęd jest dobry, minimalne zużycie. Także to jest pompa. Yy, zaraz powiem, Hylmeta. Hylmet. Hylmeta dwadzieścia sześć centymetrów sześciennych wydajność. Pompa mikropompka następna. Tu co był luz, bieżnia ślady zużycia. Oryginalna pompa dwa tysiące siódmy rok. Wałek. Zęby są ładne. A drugi wałek, który daje napęd na drugi, poprzez tam przykładnie mamy widoczny efekt. Dlaczego pompa nie ciągła? Będzie widać ostrość. Ciężko łapać. O, tak wyrobione są zęby na pompie, które przeskakiwały. No, dzielek wcale. Są, które prawie ich nie ma. O, w ten sposób. Widać, ile zęba było. W środku nie odbierałem reszty części, ale bieżnię mamy też. Nie widać do końca. Jest naruszona. Już.
No tutaj, żeby seger wyjąć. Ale mam inną pracę do zajęcia, co innego mam. Także tu już, tu ten wałek właśnie wchodzi. Tu gdzie jest, tu jest gdzie jest dobre, to trzyma ładnie. A tam dalej ma bardzo duży luz. No i oczywiście samo koło zębate rozbite jest. Tak to wygląda. Tak to jest ze sprzętami. Czas swoje robi. I tak to wygląda. Polecam klucze, przykładowo Imbusa z tej firmy. Nie będę mówił, to domyśli się. Oraz klucze, to nie reklamuję, ale już ponad piętnaście lat używam z firmy. Nie widać dokładnie, ale to jest sklep rolniczy na G. Oryginalne klucze. Także ciągnik na razie chodzi. Wyjąłem ta dmuchawę, bo padł silnik, czyli dmuchawa. <clears throat> Zamówiłem ogólnie silnik sam, dmuchawę nie, bo różnica ponad dwieście złotych, a silnik jest stoi. A zaraz pokażę. No, to jest ta dmuchawa cała w Ursusie szesnaście cztery, dziewiętnaście, siedemnaście, w tych nowych kabinach dwunastkach. Yy, to jest silnik. Możemy zobaczyć naklejkę złotów. Silnik P S S zero sto dwadzieścia łamane na dwanaście woltów. No, tutaj wirniki są dobre, ale silnik stoi, sprawdzaliśmy. Zatrzymał się. Zobaczymy, czy się da to przewinąć, czy nie. Nowy trzysta z kawałkiem. Także pozdrawiam.